Witam w prezentacji i montażu sto drugiego numeru Fiata sto dwadzieścia pięć P od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy lewy i prawy wspornik tylnej lampy, tylną ściankę i śrubki.
W tym numerze do szkieletu karoserii została przymocowana tylna ścianka i dwa tylne błotniki. Po montażu części ze stu dwóch numerów mamy zmontowane maskę, przedni zderzak z tablicą, stelaż karoserii z zamontowanym dachem, podsufitką, osłonami przeciwsłonecznymi, lusterkiem, szyby, czworo drzwi, tylne i przednie błotniki, tylną ścianę, grill, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, pięcioma kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelami, pedałami, dźwignią zmiany biegów, dźwignią hamulca ręcznego, zapięciem pasów bezpieczeństwa, tylną kanapą, bagażnikiem, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery podpory.
Numer sto dwa. W tym numerze Rolnik szuka samochodu. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Rolnik szuka samochodu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku minęło sto lat od momentu, kiedy człowiek pierwszy raz wpław przepłynął kanał La Manche. Tę rocznicę postanowiła wykorzystać polska pływaczka, specjalistka od maratonów pływackich Teresa Zarzeczańska. Zapragnęła zostać pierwszą Polką, która powtórzy wyczyn sprzed wieku. Do Francji Zarzeczańska i jej ekipę zawiózł Tarpan. Teresa Zarzeczańska na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku wielokrotnie zdobyła Mistrzostwo Polski, ustanowiła kolejne rekordy kraju, lecz nie udało się jej na dłużej zagrzać miejsca w reprezentacji narodowej. Omijały ją olimpiady i najbardziej znaczące imprezy pływackie, gdy specjalizowała się więcej w długich dystansach, co okazało się dobrym posunięciem. Pływaczka z Poznania wygrała nawet z mężczyznami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku postanowiła wykorzystać stulecie przepłynięcia wpław kanału La Manche, aby zostać pierwszą osobą z Polski, która dokonała tego samego wyczynu. Mamy zdjęcie informację, że choć Tarpan wyglądał niemal jak terenówka z prawdziwego zdarzenia, był to zwykły samochód z tylnym napędem i nieco większym prześwitem od standardowych aut osobowych. Produkcja Tarpana sięgała zaledwie kilku tysięcy egzemplarzy rocznie, a jakość pojazdów pozostawiała sporo do życzenia. Mamy zdjęcie i informację, że pierwsze Tarpany otrzymały oznaczenie liczbowe dwieście trzydzieści trzy, a pod ich maskę trafił silnik z Warszawy dwieście dwadzieścia trzy. Niektóre podzespoły pochodziły z polskiego Fiata sto dwadzieścia pięć P. Mamy zdjęcie i informację, że jakość wykonania pojazdu budziła wprawdzie poważne zastrzeżenia, lecz pod względem stylistycznym Tarpan mógł się podobać. Przesuwana tylna ściana, która zwiększała lub zmniejszała przestrzeń pasażerską, była designerskim i inżynierskim majstersztykiem. Mamy zdjęcie i informację, że nie wszystkie pomysły stworzenia polskiego pick-upa się spodobał. Niektórzy dziennikarze podawali w wątpliwość sens produkcji Tarpana, pojazdu podobnego do Nysy i Żuka. Klienci z kolei narzekali na zacinający się system przesuwnej ściany i mało praktyczną pakę, dlatego często przerabiano Tarpany na wozy skrzyniowe. Mamy zdjęcie i informację, że Tarpany, zarówno Honkery, jak i dwieście trzydzieści dziewięć D produkowano w Antoninku do połowy lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Wtedy fabryka przeszła całkowicie pod zarząd Volkswagena. Współpraca trwała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
Montaż Honkerów kontynuowano w Lublinie przez wiele kolejnych lat. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku fabryka samochodów rolniczych w Antoninku rozpoczęła produkcję wozu z silnikiem wysokoprężnym wytwarzanym na licencji Perkinsa, przeznaczonym do traktorów budowanych w Ursusie. Pojazdy można rozpoznać po masywnym przednim zderzaku. W czasie produkcji Tarpan przechodził nieznaczne modernizacje, powstały prototypy z napędem cztery na cztery, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku na taśmy montażowe trafił model dwieście trzydzieści siedem z blokadą mechanizmu różnicowego. Mamy zdjęcie i informację, że F S R pierwsze egzemplarze Honkera wysłała do Milicji Obywatelskiej. Wojsko korzystało z tych wozów od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Początkowo pod ich maską pracowały silniki benzynowe dostarczane przez F S O oraz importowane motory diesla marki Iveco. Mamy zdjęcie i informację, że Tarpana początkowo montowano jako standardowego pick-upa z przesuwną tylną ścianą, potem ofertę uzupełniano o kombi na zdjęciu i klasycznego pick-upa z paką i trzyosobową kabiną. Na początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku pick-upa i kombi zastąpiono wersją skrzyniową. Mamy zdjęcie i informację, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku poznańska fabryka pokazała Tarpana Honkera, samochód wykonany wspólnie z warszawskim Bimotem. Pełnoprawna terenówka z napędem na cztery koła była mocno wyczekiwana przez służby. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. I pokazany model z zamontowaną tylną ścianką i z tylnymi błotnikami. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli elementy tylnych lamp. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.